I've got an itch I can't scratch, I'm missing
Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to będzie oczywiście szósty, czyli już niestety przedostatni dzień, jeżeli chodzi o event Bitwa Smaków. Dzisiaj zrobimy sobie właśnie szósty obszar, taką oto dżunglę powiedzmy. No i co, no nie ma co przedłużać, od razu lecimy z tematem, później gotowanie. Według mnie jest to najgorszy obszar na tym evencie, tak naprawdę nie ma tutaj no prawie żadnych mechanik, żadnych nowości. Inne obszary były naprawdę, no można powiedzieć, że bogate, miały mechaniki, miały tam różne powiedzmy, że ciekawostki, a tutaj po prostu idziemy przed siebie i nic ciekawego się nie dzieje. Także idziemy po prostu przez bramę, oczywiście po rozmawianiu tutaj. Zbieramy pamiątkę po drodze, mamy warzywniak, rozmawiamy. No i musimy teraz naprawić most. Także naprawiamy, przechodzimy, rozmawiamy z Rowanem. Oczywiście obszar osobom, które chcą szybko i łatwo, na pewno się spodoba, ale osobom, które cenią sobie, no nie wiem, różnorodność i po prostu chcą doświadczać różnych mechanik i tak dalej, no takim osobom raczej się ten obszar nie spodoba. Zbieramy składnik, pojawia się wróg, którego oczywiście musimy pokonać.
Toxic day one, started to outlaws for profit. All I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created
Dzisiaj dostaniemy ostatniego kucharza, a jutro będzie ostatni potężny wróg. Zresztą tego raczej się domyślacie. Ale nie będę wam mówił, kto będzie ostatnim właśnie potężnym wrogiem, będzie niespodzianka, powiedzmy. Także wracamy mostem, który naprawiliśmy przed chwilą, rozmawiamy po raz kolejny tutaj z Rowanem. Otwiera nam się przejście, przechodzimy. Pamiąteczka, tutaj wróg pilnujący nagrody, także go pokonujemy standardowo, wiadomo. No tak jak widzicie, no nie ma tutaj żadnych mechanik absolutnie. Po prostu idziemy przed siebie, pokonujemy przeciwników, zbieramy nagrody i tyle. Dlatego uważam, że jest to najgorszy obszar ze wszystkich właśnie, które mamy dostępne. Siódmy będzie akurat spoko, to od razu mówię. Oczywiście, jeżeli ktoś lubi różne mechaniki. No dobra, także tutaj już nic nie mamy, lecimy na prawo. Jeszcze bodajże trzech przeciwników. No i tak naprawdę to będzie tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o robienie obszaru.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing
No dobra, wbijamy na most, idziemy sobie na ukos do góry. Nie musimy pokonywać tego przeciwnika tutaj. Pokonujemy tego u góry i tego na dole. Ten na środku jest tak naprawdę, po raz kolejny nie wiem w ogóle po co, on po prostu sobie stoi. Chociaż ktoś nieświadomy, że można przejść na ukos, pewnie będzie z nim walczył, ale nie ma za to żadnych absolutnie nagród. Po prostu kolejny taki zapychacz, taka pułapka na nieświadomych.
I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
No dobra, tego mamy załatwionego. Nagroda. I teraz tak, wchodzimy na most. No i pokonujemy tego niżej. Tak jak mówię, nie musimy walczyć z tamtym w ogóle. Strata czasu. No i tyle. To by było na tyle dosłownie. Troszkę pogadamy tutaj.
Just wanna find a way out, sick of living in the from the past, wanna escape my
Zbierzemy składnik. Porozmawiamy z Rowanem. Nie miałem tutaj wykrzyknika, ale powinniście mieć docelowo.
for greatness, true to myself, many ones that so they
Także mamy ostatniego kucharza. Zabieramy składnik, wracamy właśnie do sadu, który nam się tutaj pokazał. Od razu nam przewinęło mapkę. Rozmawiamy.
outlaws for profit.
No i ten obszar mamy ukończony, także widzicie, tutaj absolutnie nie było żadnej ciekawej mechaniki, po prostu idziemy przed siebie.
All I do is put and the fake ones hate, but
Idziemy koło Lefryka, wyzwanie szefa kuchni.
never fail.
No i tak, pierw może no dokończymy to, nie? Byśmy tutaj eskę zrobili, także mam wszystko przygotowane. Standardowo 3 razy pogotujemy, żeby wbić poziom kulinarny. No i docelowo zdobyć eskę. No, na razie nie idzie dobrze. Aha, ja tutaj coś pozmieniałem, dobra. Także muszę zmienić, bo zapomniałem, że ja tutaj kombinowałem coś z ukrytymi przepisami, więc muszę pozmieniać na szybciutko, resetujemy. Tutaj było 5, 1, 2, 2. No i Nemora. Dobra. W sumie nie Nemora, tutaj w ogóle się zamotałem, powiedzmy, że zapomnijcie o tym fragmencie. Nawet i mi może się zdarzyć, jak widać, ale dostaliśmy A, myślałem, że będzie SK. Także spróbujmy jeszcze raz, jak nie, to powiedzmy, że pójdziemy od razu dalej, później sobie to ogarniemy. Dobra, na razie nie będziemy się tym zajmowali, dzisiaj zajmiemy się leśną sałatką, także gotujemy. No i dzisiaj będzie takie rozdanie punktów, 3 do wyglądu, 1 zapach, 5 do zdrowia i 1 kreatywność. No i tutaj Nemora, bo ma oczywiście bonus do zdrowia.
With anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait.
Także mi na dzisiaj A starczy tutaj, nie będę kombinował. Zobaczymy sobie jeszcze jakieś specjalne wymaganie, nagrody. No i oczywiście musimy przewinąć. Dobra, leśna sałatka. Zdobądź ocenę B, zadanie i 200 punktów za wygląd. Dobra, czyli zabieramy od zdrowia, powiedzmy dajemy wygląd tutaj, no i jedziemy z Rowanem.
No i 200 punktów mamy właśnie za wygląd, także nagrodę odbieramy i tyle. Także od razu mówię, że dzisiaj wleci film z ukrytymi przepisami, koło 11-12 prawdopodobnie pojawi się na kanale, wszystkie ukryte przepisy tam będziecie mieli, więc jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to pojawi się film, na którym wszystko pokazuję, co i jak, wszystkie możliwe kombinacje, a tutaj mamy właśnie eskę. Chodzi oczywiście o te ukryte przepisy tutaj po kliknięciu. No i mamy właśnie coś takiego, ukryte przepisy. I tak jest w każdym daniu. Za każde danie 100 diamentów możemy dostać. Za każdy ukryty przepis, więc 800 diamentów do zebrania. 11-12 dzisiaj na kanale, także zapraszam. Rozmawiamy z Leofrikiem na koniec.
All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy.
No i jutro czeka na nas ostatni obszar, także będzie ostatni film właśnie zrobienia obszarów przynajmniej, bo będzie na pewno jeszcze podsumowanie. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję. Tam było takie małe zamotanie na filmie, ale naprawdę nagrywam te filmy zazwyczaj w nocy, bo czekam specjalnie, żeby to nagrać na serwerze głównym, żeby powiedzieć wszystko jak należy, pokazać wszystko właśnie tak, żeby było dobrze. Także wam dziękuję, życzę wam powodzenia, miłej końcówki, tak naprawdę rocznicy już. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.